No tym się różnimy, że ja jestem polskim politykiem i do polskich obowiązków się poczuwam, a pan tutaj na kredyt występuje w roli rzecznika interesu Ukrainy. Bóg z nimi, panie ministrze. Nikomu źle nie życzę, ale to jest Polska i niech tak zostanie. I nie jest rolą polskiego polityka ratować wszystkich od wszystkich nieszczęść tego świata w najodleglejszych zakątkach galaktyki. Rolą polskiego polityka jest występować w polskim interesie na gruncie polskiej racji stanu. Pan powiedział, że pan się opowie za delegalizacją aut z silnikiem paliwowym do 35 roku.
15 sekund.
Pan, jak rozumiem, popiera pakt migracyjny i chce pan nas tutaj uszczęśliwić muzułmanami, którzy właśnie demokratycznie wygrywają wybory już w Anglii, więc pan chce, żeby wygrali także i w Polsce.
Dziękuję. Okay.
Na mojej wachcie nie będą zboczeńcy uczyć polskich dzieci tolerancji. Na mojej wachcie nie będą Żydzi, Niemcy odpytywać nas z historii i tak dalej, i tak dalej. Panie ministrze, tu jest Polska i niech to będzie Polska. Polska, nie land eurokołchozowy, nie Republika Sowiecka, nie stan amerykański, nie Ukropol, nie Ukropolin. Tu jest Polska.